Jarku, zapowiadałeś walkę podczas niedzielnych odcinków specjalnych i ta walka jest.
No jest, no trochę tak się też pojechaliśmy na miękkiej oponie, tak, a reszta pojechała na twardej i tak się zastanawiałem, czy to był dobry ruch, czy zły. No po pierwszym O S-ie, kurczę, dostaliśmy tam pięć sekund, ja mówię, no to chyba nie był dobry wybór, choć było trzy stopnie, nie? I tak mówię, kurde, na średniej oponie przy trzech stopniach, no ale
Takie Monte Carlo trochę.
no tak, no i to tak, no może po prostu panowie już mieli informację, że jednak to działa na tym, no i potem musieliśmy jakoś starać się jakby przerobić to auto, trochę przeklikać, trochę coś styl zmienić, żeby, żeby mm, no przejechać tą pętlę, nie? I, i no i chyba daliśmy sobie z tym radę, więc yy, wiemy, co teraz musimy zmienić, żeby dopasować się do, do, do warunków i no i co, jedziemy dalej.
Jesteście w grze, absolutnie jesteście w grze, walczycie. Um, jak ci się podobają odcinki specjalne?
Szybko, <laughs> jest bardzo szybko. To jest chyba najszybszy rajd w sezonie, bo jest yy, bardzo dużo takich zakrętów na piątym biegu i to takich trochę to jest niebezpieczne, tak szczerze mówiąc. Yy, Jest szeroka droga, yy, trochę wyniesionego żwiru. Trochę się dziwię, bo dwa tygodnie temu był tarmak i był w tym samym rejonie i potrafili zrobić na takich krętych odcinkach, może nie takiej dużej, e, średniej, maksymalnej, ale po prostu na krętych. I
Inna długość odcinków specjalnych.
no ale to można połączyć, nie? Trochę, trochę szerokiego, trochę, e, trochę wąskiego. Przecież właśnie tak był jeden odcinek z tarmaka, że właśnie pokrywał się z dzisiejszym szerokim, nie? Więc to, to się da zrobić. E, więc no, ale tak generalnie tak okej, no, no taki też musi być rajd, że jeden jest szybszy, drugi jest bardziej kręty i e, więc no po prostu musimy się dopasować do tego, co jest.